To był prawdziwie intensywny rok z Deeperem. Sporo testów zrobiliśmy na podstawie nowości, aktualizacji, sporo godzin nad wodą. Dzisiaj podsumujemy wszystko, co wydarzyło się w 2025 roku, żebyście w tym jednym filmie zobaczyli, jak bardzo ta technologia poszła do przodu. Aplikacja, która stała się centrum całego systemu. Przez cały ten rok pracowałem w oparciu o aplikację Fish Deeper, zarówno w wersji darmowej, jak i przede wszystkim w wersji premium, bo ona tutaj oczywiście jest najciekawsza. To dzisiaj kompletne narzędzie dla wędkarza, bo pokazuje mapy batymetryczne dla ponad, uwaga, 70 tysięcy jezior. Można tutaj również obejrzeć prognozę pogody, fazę księżyca, wschody, zachody słońca. To wszystko, co dla nas jest istotne podczas zasiadki. Jest tam również dziennik połowów, zdjęcia złowionych ryb czy historię zasiadek. Poza tym funkcje społecznościowe, czyli komentowanie i obserwowanie połowów jezior, pełna synchronizacja danych między telefonem i komputerem. To jest bardzo istotna, ważna rzecz, że to wszystko się nie rozchodzi. Natomiast największe wrażenie robi mapowanie 3D. Z kimkolwiek nie rozmawiałem, każdy mówi, że to jest znakomita rzecz. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem tą trójwymiarową strukturę dna w czasie rzeczywistym, wiedziałem, że to będzie na pewno pewien przełom w technologii wędkarskiej. Najmocniejsza mobilna echosonda, jaką testowałem, to jest ta. Ten rok to premiera właśnie trójki, następca modelu CHIRP+ 2. I co nowego takiego znalazło się w tym urządzeniu? Po pierwsze, jeszcze wyraźniejszy obraz, zwłaszcza na płyciznach, ulepszony GPS i dokładniejsze mapowanie, zasięg Wi-Fi nawet do 120 metrów, a skanowanie do 100 metrów głębokości to akurat nas karpiarzy nie bardzo interesuje. 15 godzin pracy na baterii, szybkie ładowanie przez USB-C wreszcie, USB-C jest tutaj. No i najważniejsza rzecz, mapy batymetryczne 3D na żywo. To urządzenie testowałem m.in. na Wyszogórze, rewelacyjnie się sprawdziło. Wszystkie górki, spadki, roślinność, to wszystko naprawdę było jak na dłoni. Sprzęt, który naprawdę realnie pomaga podjąć decyzję o wyborze miejscówki. Łódka zanętowa, chyba wszyscy już wiedzą o niej. Ona zmieniła podejście do mapowania wód. Widziałem ją po raz pierwszy w 2024 roku podczas rozmowy, którą przeprowadziłem z karpiologiem.
A link do filmu znajdziecie w opisie. Następnie podczas tegorocznej rybomanii Deeper Quest to łódka, która potrafi skanować wyznaczony obszar, płynąć do zaplanowanej trasy, tworzyć mapy batymetryczne. Pracuje nawet 7 godzin na jednym ładowaniu, rewelacja. Może działać zasięgiem sonaru do, uwaga, 400 metrów. A w tym roku doszły dodatkowe aktualizacje, bardzo ważne, więc mapowanie 3D na żywo, ciągle powtarzam te 3D, bo to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Teraz łódka tworzy trójwymiarowy obraz dna, tak jak Chirp plus 3. Sonar Marks. Jednym kliknięciem można oznaczyć hotspot. Bardzo prosta sprawa. Poza tym zmiana punktu startowego, więc już nie będzie problemu ze splątaniami przy stanowisku, przy ruszaniu łódki. Szybszy autopilot, możliwość ukrywania ścieżek, tak więc Quest stał się bardziej precyzyjny, jeszcze bardziej wygodny. Czy warto używać premium? Jak najbardziej. W tym roku wiele osób pytało o to, czy to się opłaca. Moim zdaniem do regularnego, świadomego łowienia jak najbardziej. Natomiast do takiego rekreacyjnego od czasu do czasu gdzieś no, darmowa wersja powinna wystarczyć. Ale co daje premium? Bo takie pytania często padają. Więc po pierwsze, ogromną bazę jezior. Mapy 2D i mapy 3D. To pokazuje twardość dna, co dla nas, dla karpiarzy jest jedną z zasadniczych oczywiście rzeczy. Jest jeszcze Premium Plus. Tutaj przypomnę o tym. To jest ochrona przed utratą sonaru i kilkanaście procent zniżki na akcesoria, więc to może się naprawdę opłacać. Deeper wypuścił w tym roku zestaw, który nazywa się Power Bundle. To jest sonda CHIRP plus 3 plus panel słoneczny 36 W. W cenie samej echosondy jest ten panel słoneczny. Tak więc on naprawdę dużą robotę robi podczas dłuższych zasiadek. Mamy możliwość ładowania nie tylko echosondy, ale także na przykład smartfona. Deeper rozwinął nie tylko samą echosondę, ale cały ekosystem, czyli aplikację, łódkę zanętową, funkcje społecznościowe, mapy 3D. Tak więc ten rok pokazał jedno, że Deeper idzie jak burza, tak trzeba powiedzieć. A to ponoć z tego, co słyszeliśmy, to dopiero początek. Na koniec jeszcze informacja o konkursie. Co będzie do wygrania?
Power Bundle. Ten zestaw, o którym przed chwilą mówiłem, czyli zestaw Deeper Chirp+ 3, panel słoneczny rozkładany. W jaki sposób będzie można ten fantastyczny zestaw wygrać, to powiemy w naszym filmie, który będziecie mogli obejrzeć w grudniu.